Usta kapłana są konsekrowane. Dzieci, dzisiaj niektórych z kapłanów młodych próbuje mówić kazanie z Ottawianiego Micheliego, Stefana Gobiego, a proboszcz wykryje, ma zakaz. Jesteś moim u mnie w pracy i są kapłani duszeni jeden po drugim, kapujecie? Poznaj, że sam pragnę dobierać słów w mojej mowie i sam będę decydował, kiedy milczę i kiedy przemawiam. Ten cud mowy Boga przez usta konsekrowane, kiedy się najbardziej dokonuje na waszych oczach? W czasie konfesjonału, spowiedzi dzieci. Czasami kapłan nie wie, co mówi. Naprawdę nie wie. On mówi, ale to go by nigdy normalnie nie powiedział. Tyle mam cudownych waszych świadectw na temat przecież nieprawdopodobne. Mówił mi w tym tonie, z czym ja walczyłam. On w normalnej rozmowie nie jest w stanie tak powiedzieć, myśleć. Konfesjonał jest cudem Boga. To tam Bóg dobiera słowa kapłana i tam Bóg do ciebie przemawia. Ten dar konsekrowanych ust wynika z faktu wybrania, czyli łaski kapłaństwa. Skoro Bóg cię wybrał, kapłanie, to znaczy, że twoje usta są Jego. Logiczne. Dlatego też, moi drodzy, kapłan, jego życie, można powiedzieć, jest ofiarą za Kościół. I to pierwszorzędną, nie nikłą, nie ukrytą w izdebce, że się ukryje przy ołtarzu i naprawdę nie, nie. Ofiara kapłana musi płonąć na oczach całego świata. I musicie zdać sobie sprawę, że im bardziej ofiara życia kapłańskiego podobna jest Bogu, tym bardziej się Jemu podoba. Ofiara kapłana musi płonąć na oczach wszystkich, którzy mu złorzeczą, a ludzie przechodząc muszą potrząsać głowami. To się dokonało na Golgocie i, moi drodzy, to się musi dokonać w życiu kapłana, bo ma usta konsekrowane. Jego słowo jest niesłychanie silne. Kocha Bóg kapłana w tym podobieństwie boleści, krzyża i cierpienia, jeśli on pozwoli Bogu uczynić to wszystko w jego duszy.
Bóg każdemu kapłanowi dał swoje słowo. Napełnił mocą, aby przywabiał do niego zagubione dusze. Oczywiście, moi drodzy, dar słowa jest wielką łaską, ale wszystko, co otrzymaliśmy od Boga czy ze świata, trzeba pielęgnować. Nie wymienisz oleju w samochodzie, nie posprawdzasz czujników, nie sprawdzisz powietrza, nie dojedziesz. Kapłan, otrzymując słowo, najpierw musi je medytować, musi je zgryzać. Chce powiedzieć kazanie, choćby nawet homilię, to w sobotę musi wziąć Ewangelię i uklęknąć, rozumiecie, na adoracji. Co, Panie, chcesz powiedzieć? Jaka dziś Ewangelia? Za 5 już mam powiedzieć. A, dobra, już będę mówił. Dzieci, będziesz mówił siebie. Gdzie przygotowanie duchowe, gdzie modlitwa wsparcia do Ducha Świętego, do świętych. I tu jest pociecha, jaką mówi Bóg do kapłanów. Ja będę sądził wasze słowa nie wedle sądów ludzkich, które oceniają nieraz bardzo surowo. Ja będę cię sądził według mego słowa, czy zachowałeś mu wierność. I tu będzie szok dla wielu. Będą mówili: Panie, Panie, nie znam was. Ja mówiłem w Twoim imieniu, nie znam Cię. W Twoim imieniu czyniłem cuda, nie znam Cię. Wzywałem Twojego imienia, nie znam Cię. Bo jeśli się nie zachowa wierności Słowu, moi drodzy, Bóg też nie okaże Ci w godzinie osądu i próby, moi drodzy, wierności. Słowa, które kapłan głosi, a są prawdą w Jezusie, zawsze będą słowami wyrzutu i będą go pragnąć ukamienować. Znam trzech kapłanów diecezji tarnowskiej, których wysłano do psychiatryka. Robili nabożeństwa uzdrawiania, głosili. Wysłał ich biskup i pokornie poszli, rozumiecie? Przebywali w szpitalu psychiatrycznym. To nie jest science fiction, dzieci. To jest rzeczywistość polska.
Nie jakobym posądzał obecnego biskupa. Tylko mówię, znam w tarnowskiej diecezji trzech kapłanów, którzy byli wysłani za dar słowa do psychiatryka. Bo robili nabożeństwa, korzystali z daru słowa, tłumy przyjeżdżały. Leczenie. Bóg poprzez słowa miłości, które wkłada w usta każdego kapłana, pragnie wzywać owczarnię do nawrócenia. Kapłan musi pamiętać, że za słowa, za które chcą go ukamienować, że tymi słowami Bóg wzniesie go do wiecznej chwały. Dlatego pamiętaj, kapłanie, bo wielu z was ogarnął lęk. Boicie się. Znacie prawdę. Posłuchajcie, co mówi Pan Bóg. Jeśli ulękniesz się swoich wrogów, ja zapamiętam twój lęk. Gdy kapłani odbierzecie moc Słowu Boga, które wypływa z waszych ust, ust konsekrowanych, pragnąc oszczędzić swoją duszę, siebie, słowa, którymi przypodobacie się współczesnej synagodze, odbiorą ci Bożą chwałę. W naszych orędziach Pan Jezus bardzo to mocno sygnalizuje, współczesna synagoga. W Apokalipsie jest ona nazwana synagogą szatana. Czy modlisz się, uwielbiając się przed mszą świętą? Bo tego dnia na wielu ołtarzach zwolennicy szatana parafrazuję, dewastowali moją świętą hostię. Czyli Pan Jezus na głos mówi orędzie o kulcie szatana. Spróbuj któremuś kapłanowi w Polsce powiedzieć, że święte hostie są kradzione z kościoła i że są odprawiane msze czarne szatańskie na świętych hostiach. Uznają się za wariata, rozumiecie? Pan Jezus przed tym przestrzegał już przed II wojną światową. Problem, wiecie dlaczego wprowadzono komunię do ust w VIII wieku? No bo były brane notorycznie hostie na czarne msze święte. Oni będą twierdzić, że tak było w pierwszym wieku, ale nie podają przyczyny, dlaczego Kościół zrezygnował z komunii na rękę.
Dlatego też nie dziwcie się, że za nic w świecie nie chce się przypodobać synagodze szatana w kościele. W związku z tym muszą tłuc, bo im pokazuję z detalami, ja im podaję ceny, że hostia konsekrowana kosztuje $50 lub 50 euro. Takie są ceny. I oni dobrze na tych mszach szatańskich wiedzą, że jak im dasz niekonsekrowaną, że jest to niekonsekrowana. Kapujecie? Pamiętaj, kapłanie, kiedy się próbujesz przypodobać synagodze, Bóg odbierze ci twoją chwałę. Bo musisz w godzinie prawdy stanąć przed tym, który cię powołał. To nie szatan cię powołał. To nie masoneria cię powołała. Każdy kapłan, który głosi słowo Boga, czyni to prawem, jaki nadał mu Kościół, do głoszenia prawdy i trwania w prawdzie. Nie biskup, Kościół. To trzeba rozróżnić, bo Kościół przede wszystkim to Bóg, a resztę wszystko to są słudzy. Dlatego kiedy, kapłanie, Bóg cię wzywa do głoszenia słowa, boś jest Jego narzędziem, otrzymałeś prawo głoszenia prawdy, jaką ci nadał Kościół, to Bóg to robi wszystko po to, by cię ocalić. Biskup twój cię nie ocali, rektor seminarium cię nie ocali, bo on nie ma prawa głosu przy twoim sądzie. Bóg się zapyta, gdzieś ty był? Tam nie będzie usprawiedliwienia, żem nie wiedział, że byłem uzależniony, że byłem... Nie, nie, nie. Ja tu jestem posłuszeństwem, mówi Pan. Ja jestem tym, który cię powołał. Obdarowując tak wielkim przywilejem słowa kapłana, Bóg żąda od niego odpowiedzialności, ale zarazem pragnie go ocalić. Pozdrawiam wszystkich odważnych kapłanów. Bóg nie wyda was żarłocznym wilkom, ale uchroni was w swoim kołczanie. Ukształtowałem cię, kapłanie, w zanadrzu mojej szaty. Jak cudowna jest dusza kapłana, którą Bóg uchronił od świata.
I ochronił umysł od myślenia świata, po to, aby służył ten kapłan do końca świata. Tylko i wyłącznie do końca swoich dni Bogu. Jeśli Pan Jezus ochrania kapłana, by był wolny od świata, to nie dla niego samego, ale dla tych, którzy są w świecie i żyją ze świata.